W tym filmie pokażę Ci, jak możesz opublikować zdjęcie live w swojej relacji na Instagramie. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i zostawienie polubienia. Najpierw w aplikacji Instagram musisz jak zwykle nacisnąć tutaj u góry po lewej stronie, aby dodać nową relację. Następnie wybierz swoją galerię. Jeśli domyślnie otwiera się aparat, po prostu przesuń palcem w górę, wtedy pojawi się galeria Twojego telefonu. Kluczem do dodania zdjęcia live jest to, żeby miało ten symbol nieskończoności, który pojawia się tutaj w lewym górnym rogu. Ten symbol ma tylko zdjęcie live. Naciśnij na nie, a następnie, aby pokazać, że to zdjęcie jest live i można je opublikować, musisz nacisnąć właśnie ten symbol nieskończoności. Naciśnij na niego i jak widzisz, zdjęcie zaczyna się poruszać. Teraz wybierz ikonę u góry po prawej stronie, aby potwierdzić zmiany. Zdjęcie zostanie opublikowane jako bumerang. I gotowe, teraz masz je tutaj i możesz wysłać je komu chcesz albo dodać do swojej relacji. To naprawdę takie proste. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny i do zobaczenia w kolejnym.